Witajcie na lekcji plastyki. Na dzisiejszych zajęciach nauczymy się robić kolorowe wiosenne talerzyki, a wykorzystamy do tego taki tekturowy talerzyk papierowy, z którego już nieraz w szkole robiliśmy różne ozdoby. Więc jest to bardzo fajna baza. Zaczynamy. Wycinamy w talerzyku ten środek bardzo starannie. Yy, można sobie nawet narysować jakimś tale-, drugim talerzykiem, ołówkiem kółko, albo po prostu wyciąć środek, a potem bardzo dokładnie to, co zostanie, tą obwódkę, pomalować gęstą farbą plakatową, albo jak ktoś ma temperę. Tutaj talerzyk już ma wycięty ten środek. Od razu też pomalowałam i już pokazuję Wam pokolorowany. Ja akurat sobie wybrałam taki kolor, ale jest to zupełnie obojętne, jaki kolor wybierzecie. Kolejnym etapem jest nacięcie z zielonego papieru kolorowego takich trawek w miarę cienkich, zakończonych tutaj tak takim ostrym końcem. Ja sobie zrobiłam już wcześniej z dwóch odcieni zielonego, z ciemnego zielonego i z jasnego, ponieważ będą y, kwiatki y, różne, żeby się troszeczkę właśnie oddzielały te łodyżki. Y, no, mniej więcej tyle mam tych trawek. Może jak okaże się, że za mało, to sobie dorobię za chwileczkę. I kolejnym etapem jest robienie kwiatków. Kwiatki robimy w ten sposób, że bierzemy prostokąt, najpierw biały, później żółty, ale też fioletowy, różowy, jakie tam kolory macie. Wycinamy sobie ten prostokąt, rozcinamy go na dwie równe części. Każdą z tych części składamy na pół. Wkładamy jeden prostokąt, jeden prostokąt w drugi i wycinamy dwa identyczne serca. Jak mamy złożone na pół, to znaczy, że y, te serca to tak jak gdybyśmy taką połówkę serca wycięli po rozłożeniu. Ja sobie narysuję, ale można, kto, y, można to zrobić też od ręki. I wycinamy sobie takie serduszko. I powinny nam wyjść dwa identyczne. Tak. I po rozłożeniu mam dwa identyczne serduszka białe. Tak samo sobie zrobię z kolorem żółtym. Rozcinam na pół.
Składam te dwie części, jedną w drugą i wycinam sobie dwa żółte serduszka. I przechodzimy do kolejnego etapu. Bierzemy sobie te dwa serduszka identyczne i sklejamy jedną połówkę serduszka do drugiej połówki drugiego serduszka. Powstaje nam coś takiego. O. I tak robimy z każdą parą. Ja tutaj mam przygotowane już żółte, fioletowe, różowe i tak sobie sklejam każdą parę serduszek do siebie. Serduszka mam już posklejane. Widzicie, różne kolory. I teraz przystępujemy do przyklejania trawek do talerzyka. Robimy to od tej białej, niepomalowanej strony. Smarujemy sobie każdą trawkę tutaj na dole i przyczepiamy od samego początku, tak żeby tu był dół przyklejony, a z drugiej strony trawka ma nam wychodzić na, na talerzyk. I tak robimy z wszystkimi trawkami, które sobie nacięliśmy. Kleimy je na takiej różnej wysokości, jedną wyżej, jedną, jedną niżej. Mieszamy te odcienie zieleni. Trawkę nakleiłam. Teraz będziemy do niej przyklejać kwiatki, z tym, że krokusy, czyli żółte, fioletowe, różowe, będą przyklejane inaczej, a przebiśniegi troszeczkę inaczej. Już pokazuję. Krokusy przyklejamy, tutaj smarujemy sobie jedno z serduszek o, po obu stronach i przyklejamy krokusy do góry serduszkiem do poszczególnych trawek. Natomiast y, przebiśniegi, to serduszko, to zaokrąglenie serduszka pójdzie w dół. Smaruję klejem.
I przyczepiam sobie w dół. I mamy przypięte, przyklejone. I tak samo już robimy z następ-, następnymi yy, kwiatkami. Kwiatuszki nakleiłam, ale tak sobie pomyślałam, że skoro zbliża się Wielkanoc, żeby jeszcze dodać do tego jakiś taki motyw wielkanocny i stwierdziłam, że tutaj w tym miejscu nakleję kurczaczka. Baza jest taka, wycinam sobie taką mm, tułów kurczaczka, głowę, tu ma taką fryzurkę. To nie jest konieczne, może nie, nie każdy musi sobie to zrobić, ale ja akurat sobie tak wymyśliłam. I nakleję kurczaka tutaj na, na dół talerzyka. Dorobiłam mu też takie skrzydełka. Przyklejam skrzydełka. Następnie przyklejam dziobek. Dziobek zrobię w ten sposób. Wycinam takie dwa rąby jednakowe. Zginam je na pół i przyczepiam, przyklejam najpierw do siebie, jedno do drugiego. Tutaj połowę trójkącika smaruję klejem. Łączę z drugim takim samym. O. A następnie, tu już mam taki dziobek otwarty, powstaje, a następnie tą sklejoną połówkę przyczepiam do głowy kurczaczka. Na koniec dorabiamy oczy. Można nakleić też te gotowe oczka, takie samo przylepne. Ja akurat nie mam, więc zrobię sobie z białego papieru i markerem narysuję czarne kropki i przykleję na kurczaczku. Mój kurczaczek już widzi i w ogóle cała praca jest gotowa. Można sobie zobaczyć, powzorować się albo zrobić coś w tym stylu po swojemu, opierając się tylko na technice. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.